Laudetur. Minęły 2 lata koalicji 15 października, no to nie są to 2 lata, faktycznie ładnych parę miesięcy mniej z uwagi na ten groteskowy niby rząd Morawieckiego. No jakieś podsumowanie, proszę Państwa. Ciężko mi o te podsumowanie, bo nie będzie to wybuch entuzjazmu. Ja przypominam, nie jestem żadnym partyjnym propagandzistą, ale przypomnijmy, ten rząd i ta koalicja to jest 2 lata jazdy w samochodzie z zaciągniętym nie jednym, tylko kilkoma hamulcami. Te hamulce to tak bezpieczniki, które sobie w PiS wmontował, najróżniejsze, w Sądzie Najwyższym, w Trybunale Konstytucyjnym. Jedne się dało rozbroić, tak jak TK, po prostu nie publikując orzeczeń czegoś, co Trybunałem Konstytucyjnym słusznie, proszę Państwa, mówię, od dawna już nie jest, bo to jest nie sąd. Dalej, proszę Państwa. Zaminowana prokuratura, no, która przecież będzie bardzo, bardzo utrudniać prowadzenie jakich i utrudnia już dochodzeń w stosunku do pisowskich funkcjonariuszy, pisowskich złodziei, oszustów, znaczy już bandytów politycznych, którzy szpiegują ludzi Pegasusami, proszę Państwa. Dalej. Przecież to nie wszystko. Najważniejszy bezpiecznik PiSu, prezydent. Cała masa zmian była zwyczajnie niemożliwa drogą ustawową, taką, jaką powinny się odbyć z uwagi na prezydenta. Natomiast powiedzmy, że koalicja i ten rząd przywróciły jakąś w miarę normalną pozycję Polski w polityce międzynarodowej, wyeliminowały tę ohydną atmosferę nagonki, plugastwa, żygowiny w telewizji, zastraszania. No, telewizja Kurskiego była już tylko czymś, co ja mogę porównać do Radia Tysiąca Wzgórz Rwandy czy coś w tym rodzaju. Mamy tę sprawę tu, mówienie o Goebbelsach, o rwandyjskim radiu, które bezpośrednio przyczyniło się do rzezi Tutsi. Ten ściek ohydy, kłamstwa, żygowiny był czymś bez precedensu. I to, co zrobiono z telewizją, zrobiono bardzo słusznie, bo można było tylko nic nie zrobić. Ale jeśli nic nie zrobić, to po co w ogóle przejmować władzę? Ja już mówiłem o różnicy między lex, czyli wypranym z prawa przepisem, będącym tylko i wyłącznie przepisem pozorującym prawo w rozumieniu Radbrucha, a jus, czyli prawem i duchem prawa. Nie ma sensu tego powtarzać po raz trzeci. Natomiast nie jest tak, że to jest ideał. Ja im przede wszystkim zarzucam pewne lenistwo ustawodawcze. Zamiast mówić o tym, że Duda zablokuje, czy teraz Nawrocki, rzucić te projekty ustaw o Trybunale Konstytucyjnym, o KRS-ie, o statusie, przynajmniej wypracować te projekty i rzucić je. No i znowu problem. To jednak była koalicja. A jest to koalicja ludzi tak różnych, jak część PSL-owców, którym bliżej do PiSu i Konfederacji i ludzi z lewicy. Więc rzeczywiście ten projekt aborcyjny nie powstał wskutek tak już dużych różnic światopoglądowych. No mieliśmy jeszcze Hołownię, no, który kocha samego siebie, wiadomo tylko. No ale raz był konserwatywny, raz progresywny, tak jak mu akurat wydawało się, że lud go lepiej odbierze. To też była trudność. To nie jest już jedna KO, to jest koalicja. Aha, pewne rzeczy były, które Tusk obiecał, były zwyczajnie finansowo niemożliwe. Kwota wolna 60 tysięcy, składka zdrowotna.
Po PiSie zostaliśmy państwo z takim, a nie innym deficytem budżetowym i długiem publicznym. Uwaga, ja nie mówię, że to jest wina wyłącznie PiSu, bo to przede wszystkim jest wina pandemii i putinflacji, no i różnych zaburzeń gospodarczych na świecie spowodowanych wojenką Putina. To nie jest wyłączna wina PiSu, ale po prostu te uwarunkowania trzeba brać pod uwagę. Możecie powiedzieć, po co obiecywał? No bo chodziło o wygrane wybory. To też nie jest dobre, bo potem możemy się obudzić z ręką w nocy, w której PiS obiecał i dotrzymał słowa, bo PiS, tego już ludzie nie muszą pamiętać, odziedziczył gospodarkę w bardzo dobrym stanie w 2015 roku po latach, latach dyscypliny finansowej i rządów PO. Więc PiS mógł dowieść. PO teraz nie mogła, odziedziczyła gospodarkę i finanse państwa w takim, a nie innym stanie wskutek, powtarzam, Putin, pandemia i politykę rozdawnictwa PiSu. Więc ogólny bilans, ja bym powiedział, że tak jak dla mnie jest na 4 mniej, ale w porównaniu do państwa, które mieliśmy i państwa, które szykuje nam Bosak, Braun i Kaczyński z Ziobrą, który przecież wróci, państwa już bez sądów, za to z bojówkami. Państwa, w którym widzę przykład Wrześni, o którym mówiłem, odwołuje się koncerty, przedstawienia teatralne, jeżeli na przykład napisał Niemiec, a jeszcze już niemiecki Żyd, no to proszę Państwa, tak ja wiem, co usłyszę, że dziadersi ciągle każą wybierać mniejsze zło. No po prostu w życiu tak. Jak już będziemy w tym świecie idealnym, bytów idealnych, to może będziemy wybierać tylko dobro. Na razie jesteśmy w świecie takim, jakim jesteśmy. Dokładnie. I chodzi o to, żeby rzeczywiście nie zamieniać jakoś przewidywalnego rządu Tusków, nie wiem, PSL-owców, SLD-owców, przy wszystkich ich wadach, słabościach. Pamiętajcie, wybitni intelektualiści generalnie i wybitni moraliści nie idą do polityki. Były czasy takich wysypów wielkich mężów stanu, jak kiedy się rodziła Unia Europejska, czy Stany Zjednoczone teraz, czy nawet kiedy się rodziła trzeciej RP. No nie mamy rzeczywiście może za polityków klasy Mazowieckiego, Geremka, Kuronia i wielu, wielu innych, Wittyńskiego, ale mamy jakąś rzeczywistość. Wybierajmy ten jej wariant, który jest najlepszy, który minimalizuje zło. I wtedy to moje 4 mniej to jest bardzo dużo, proszę Państwa. Bo alternatywą jest jedynka ze znakiem minus. Z pałą, więzieniem, bezprawiem, hucpą wodza, który wreszcie poczuje się w swoim napoleońsko-piłsudskim modelu spełniony, kiedy zdoła obalić całość projektu ustrojowego i stanie się naszym kieszonkowym Napoleonem, decydującym i jako władza wykonawcza, i jako władza ustawodawcza, bo zdaje się, że to jest jego ostateczny cel. Ramen.